Zobacz, jakich narzędzi używamy, by tworzyć świat Kolejkowa. Skalpeli i nożyków introligatorskich używamy do tego, żeby usunąć między innymi wszelkie podpory, które zostały na figurkach po ich wydruku. Pilniczka używamy po to, żeby usunąć wszelkie nadlewki albo nierówności na figurkach. Pęseta jest niezbędnym narzędziem przy tworzeniu świata miniatur, ze względu na to, że możemy z łatwością niektóre rzeczy przenieść albo też przykleić. Piłki używamy do odcinania elementów naszej figurki, jeżeli chcemy zmienić jej pozycję albo też kształt, ale oprócz tego możemy jej używać do cięcia profili, które są też bardzo przydatne w momencie, kiedy tworzymy budynki albo musimy pozbyć się nadmiaru materiału. Dwuskładnikowy kit epoksydowy jest nam potrzebny do tego, żeby tworzyć takie elementy jak chociażby czapka albo też włosy od podstaw. Ale żeby coś takiego też wymodelować i wyprofilować, używamy specjalistycznych narzędzi. Klej cyjanoakrylowy jest powszechnie używany u nas na makietach do klejenia zarówno tych małych, jak i największych elementów budowli, czy też całych makiet. Z pomocą tutaj przychodzi nam aktywator, dzięki któremu klej cyjanoakrylowy natychmiastowo zastyga, dzięki czemu nie musimy tracić zbędnego czasu na oczekiwanie, aż zastygnie. Jeśli jeszcze macie jakieś pytania albo chcielibyście się dowiedzieć więcej rzeczy ze świata modelarskiego, dajcie znać w komentarzu.